Cześć i czołem, witajcie, jestem Comandosik kropka p l. Dziś chciałem ogłosić wyniki konkursu, który miałem już dawno, które już praktycznie na forum nie istnieje. Został ten temat już niestety usunięty, lecz zwycięzcę dawno wyłoniłem i miałem mu napisać, lecz niestety byłem za granicą, no dość e, długo. No i dlatego po prostu nie, nie miałem jak ogłosić tych wyników. Mm, ogólnie pierwszoplanowo miałem je podać dziewiętnastego, dziewiętnastego maja, a dzisiaj jest dwudziestego drugiego czerwca. Wiem, że trochę czasu minęło, no ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeśli dobrze pamiętacie, jeśli ja dobrze pamiętam, wygraną właśnie w tym moim konkursie był film ze mną, wypromowaniem jakby na YouTube, bycie po prostu zawsze w polecanych u mnie na kanale oraz dwadzieścia M na świecie Classic, to nie wiem, takie mm, symboliczne dwadzieścia milionów, które tam może pomóc na jakiś heroik starczyć, czy coś takiego. To też oczywiście wręczę to Krzyśkowi. No i tak może zacznijmy, pokażę wam ogólnie jego film, no bo może go nie oglądaliście, jak widzimy ma on tylko trzysta trzydzieści trzy wyświetlenia, więc wątpię, żeby wszyscy, żebyście go wszyscy oglądali. Mm, więc co może, mam jeszcze na koniec taki pewien bonus, e, związany, mm, co jeszcze chciałem, o czym wam jeszcze opowiedzieć. E, to na koniec filmu jeszcze o tym wam powiem. Film nagram z, e, właśnie z nim, jak skończy mi się ten ban, a ten ban mi się kończy, no trochę, trochę, za trochę, trochę czasu, więc obejrzyjmy film, już mamy zwycięzcę, potem jeszcze opowiem o dalszych e, rzeczach. Dobra, oglądajmy. O dziesiąty moment, tak. Zobaczmy, co było moim dziesiątym failem.
No, z najfajniejszych elit, która się znajduje na mumiach, jest to zbalansowany wyznawca Seta.
Oj, chyba protezy walnąłem z, <laughs> z wyczytaniem go.
Tylko jeszcze zobaczę jedną rzecz. F T F? Trzy dni temu, czy cztery? On miał sto osiemdziesiąty trzeci level. Wow.
Nie, to chyba była ona. <laughs> Nie, nie wiem.
Idź. Aj, dobra. Jaki on ma jeszcze umiejętność? Zamknij oko. Dobra, raz się żyje. Starczy mi on na, mam nadzieję, dość długo czasu, zanim mi się nie znudzi. Aj, kliknąłem. Nie, nie. X D.
To też było chyba ciekawe. Siódmy moment, czekajcie. Siódemka szczęśliwa.
Za szum, bo pewnie mam jakiś tam szum trochę.
O, to może sobie skomentujemy zaraz.
A szczerze mówiąc, to ja muszę trochę tutaj e, błąkać się. Albo nie, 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 nie będę się błąkał, widzicie, komandosik się nie błąka. E,
No, ja się nie błąkam, tak. To prawda.
e, przekonałem się tak.
O, tu był taki fail.
O!
Drobny.
O!
Piątka.
To atakujemy.
O, ta walka, nawet nie o niej przypominajcie.
Widzę, że więcej S A ma ode mnie ten delikwent. Mogłem się cały uleczyć, lecz wątpię, żeby on mnie zjechał do, tak, do, tak, do takiego stanu, że bym z nim przegrał. Mam wiadomo już więcej od niego poziomu, więc to był, był wstyd, gdybym z nim przegrał, ale trzeci cios, panowie, co się dzieje? Co się dzieje z tobą, komandosik?
No, tu miałem się uleczyć, ale się nie uleczyłem.
Jak ty tak możesz dawać się omotać yy, tej istocie?
No i dlatego padłem. No i <laughs> dałem się omotać.
Komandosik nie zdążył się uleczyć. No cóż, tragedia. Komandosik zginął.
Czwarty moment.
I spiorę temu bydlakowi łeb.
No. Trzeci moment.
Jest! Jest, udało się! Widzicie, jaka jestem zdolna?
Pozwólcie, że tutaj na chwilę zatrzymam. Chodziło mi o to wtedy, że przeczytałem, co ta rusałka powiedziała. Nie chodziło mi o to, że, że, ja, jest, że ja jestem zdolny, jakbym był kobietą, ale jestem mężczyzną. Chodziło mi o to, czekajcie, może tutaj chwileczkę cofnę. Ona widziała, widzisz, jaka zdolna jestem. No i ja to
Widzicie, jaka jestem zdolna?
No i ja przeczytałem po prostu, co ona powiedziała, nie to, że chodziło, że ja jestem zdolna. <laughs> To było, że ja jestem zdolny. No, chyba skumaliście. No dobra, drugi moment.
Ale zaraz, zaraz mi wszystko zapełni. <laughs> Muszę jakoś do, do góry sobie podciągnąć.
O, teraz chyba najśmieszniejszy best pierwszy moment.
A, zabijaka. Oj, dotyk anioła. A, jeden procent. Wow, hero. Wow, paladyn. A tam wszystko zbieram. Wow, dwa hera. Wszystko, potrzebuję pilnie kasy, bo wiecie. Ciężko tutaj z kasą, ale dwa hera nam lotły, więc nie jest źle. Nie mamy żadnego maga, więc może jakiś lot dla mnie, jakieś jedno hero chociaż dla mnie będzie, bo przeważnie mamy dużego,
<laughs> Przeważnie mam dużego. <laughs> Nie, na tym skończyliśmy. No dobra, tak. Ten film został opublikowany siódmego maja dwa tysiące trzynastego roku, czyli dość dawno temu, więc przyznaję zwycięstwo właśnie Arash, Arash, Shine, Arashine. Mm, tak właśnie mu przyznaję to zwycięstwo. No i miałem jeszcze pokazać wam coś innego, tak, taki bonus, o co mi chodziło. No bo teraz, jak wiecie, pod tym out dla Comandosika trochę z tym outem to sobie poczekamy, więc na razie zgłoszeń żadnych nie przyjmuję. Może powiem wam, że ban mi się kończy w lipcu, w połowie lipca, wtedy po prostu e, będę, będzie dalsza, raczej dalsze filmy, dalsza część filmów, więc wtedy się zobaczymy. Może nagram jakieś inne gry przez ten okres, nie wiem, zobaczę, jak to wszystko się potoczy. Zobaczymy, co z tego jeszcze będzie. No ale chciałem powiedzieć jeszcze o komentarzach pod tym filmem. No dobrze, kontynuujmy. No i tutaj podpowiadałem wam na wasze różne komentarze, na różne hejty na mnie, czy coś takiego, że mam bana, że ktoś mnie tam rozgryzł. Nie wiem, może chciałem się trochę ustosunkować do Astrai. Czemu mnie z tego świata wyrzucili? Chciałem trochę też po części przeprosić tych, co grali na Astrai, lecz po prostu znudziła mi się tam trochę gra, no i może to było takie, szczerze mówiąc, szczeniackie, co zrobiłem, no ale nie wiem, przepraszam was za to. Grałem tam dość trochę czasu, nie wiem, jak dobrze pamiętam, około czterech miesięcy. Bardzo mi się tam podobało, lecz już potem nie miałem zbytnio kasy, żeby po prostu nadal tam grać i chciałem trochę zwolnić z tym wydawaniem S E-ek, bo jak wiecie, osiem S E U to dość nawet sporo miesięcznie, a jak tam nawet rzadko wchodzisz raz na kilka dni, no to tak trochę odechciewa ci się płacić to osiem S E U, bo nawet, nawet nie wiesz, na co masz to wydawać. Może na początku mi się Astraja wydawała taka strasznie fajna, że tam grało tak bardzo mało osób, no i ogólnie było tam tak superancko, herosów się zapisywało, lecz potem to się robiło, szczerze mówiąc, dość nudne. Zdawało się to takie nudne, no bo jak tam na przykład mieliście same legendy, heroiki, no to później, szczerze mówiąc, nie było co z tym robić. No tak samemu nie miało, nie było z kim powalczyć. Na przykład jakiś kolega chciał do was dojść, na przykład, nie wiem, coś z wami pograć, to musiał pisać zaproszenie. No ogólnie nie wiem, jak ci, co na privie dość długo grają, a nie po prostu chcą się tylko dostać, żeby na przykład pierwszy raz zagrać, to wiedzą, że po jakimś czasie zaczyna to się po prostu nudzić. Niektórzy jak zaczynają grać na privie, no to wbijają tam ten trzysetny level, za te dzienne dostają po prostu tyle Tyle doświadczenia, że na zwykłym świecie trzeba robić to cztery dni tego samego questa, a oni w jeden dzień dostają tyle praktycznie samo doświadczenia. Ale chciałem powiedzieć o takim jednym gościu, tak? O takim pewnym gościu, który szczerze mówiąc mnie trochę, można to nazwać, rozśmieszył, tak. Czemu mnie rozśmieszył? No bo podał mu mojego Skype'a, tak, glodis kropka p l. Od razu chciałem powiedzieć, że to na pewno nie jest mój Skype. No ci, co są na Skype'ie, których mam na Skype'ie, mogą to potwierdzić. Ach, dlaczego nie ma wszystkich swoich na Skype'ie? Bo powiem szczerze, miałbym wtedy za duży spam, bałbym się wtedy dać na dostępny, bo od razu miał tysiąc telefonów. Jak wiecie, czasem chce się po prostu samemu pograć, posłuchać muzyki, a jak od razu się dostaje taki spam, ma się, do, się jest dodawanym do kilku k-, konferencji na, na, naraz, kilka osób do was dzwoni, to staje się też to czasem nudne. Trzeba też uszanować kogoś, który chce czasem mieć trochę prywatności i nie codziennie chce po prostu z kimś gadać, nawet jeśli ktoś jest na przykład spoko czy coś. Też chce czasem ktoś odpocząć, a nie ciągle odpowiadać na pytania w kółko, bo po jakimś czasie to robi się trochę nudne. No tak, napisał, porozmawiajcie, e, z nim, a przekonacie się, kim on jest. No, kim on jest, no dobrze. O, tutaj komandosik ukarany za złodziejstwo, no tak. Za co komandosik? Powiem ci, co komandosik mógł ukraść. Czekam na twój następny beznadziejny komentarz, którym teraz wymyślisz, co komandosik mógł ukraść. No dobra. Tutaj wytłumaczysz za co. Może to niech pozostanie taką pewną, może nie wiem, tajemnicą czy coś takiego. Powiem wam szczerze, że miałem dość sporą zmianę I P, gdyż byłem za granicą dość długi okres czasu. No i tak ogólnie wracałem do Polski, jechałem znowu za granicę. No i tak się zdarzało, że wiecie, że miałem na przykład jednego dnia I P w Anglii, na przykład jednego w Polsce. No i może to skłoniło administrację, żeby mnie zbanować. To taki gościu ma fajny awatar, bo na początku myślałem, że tutaj muszka siedzi mi na monitorze i chciałem już ją <laughs> zdrapać, a patrzę, że tutaj tak specjalnie zostało to zrobione. No i czekajcie, następny taki bezsensowny komentarz. Bo takim gimbom nie warto pomagać. Miały być wyniki dziewiętnastego. Minął miesiąc, a wyniku nie było. Poza tym nie jesteś wcale takim miłym. Tutaj też odpowiedziałem mu. Komand walony gimp. Kto chce, żeby komandosik się nagrywał, łapka w górę. No zaraz wam pokażę jego kanał. Zobaczyłem, on miał jakieś tam dwa takie marne filmy, miał zero widzów. No i pisał takie komentarze, gdyby, nie wiem, nagrywał więcej ode mnie i był dużo bardziej doświadczony. Dokładnie jeden myślący tutaj. Ludzie, on ma bana za oszustwo, bo nie dał nagród. Tak, nie dałem nagród, a teraz nagrywam. Tuje mózgu, a raczej jego braku.
Taki widzimy, nie wiem, takie poparcie bardziej dla siebie. Chce, że ktoś chce na przykład zaistnieć. Kogoś takiego starego, który już nagrał, bo czasem się tak zdarza, że ktoś nagra, nie wiem, dwa filmy, może nawet jeden, a chce mieć już po prostu tylu widzów, jak ktoś na-, nagrywa tych na przykład filmów sto czterdzieści, tak jak ja na tym kanale mam sto czterdzieści filmów, to niektórzy nagrają dwa i mówią, kurde, czemu widzowie mi w ogóle nie rosną, nikt mnie nie ogląda, a on taki no ma ponad trzy tysiące i tyle ma wyświetleń. Powiem wam tak, dlaczego na przykład tylu widzów miałem na początku, na, pamiętam jak miałem pięćdziesięciu widzów, no i strasznie się cieszyłem, że miałem pięćdziesięciu widzów. Robiłem na początku takie filmy, darmowy transfer na chomiku i coś takiego. Bardzo się cieszyłem, nawet jak mnie dwanaście osób, dwanaście osób na początku zasubskrybowało. Lecz czasem, kiedy nagrywałem coraz więcej filmów, no po prostu coraz więcej osób mnie zaczęło subskrybować, oglądać. No i ogólnie niektórym osobom się to spodobało, niektórzy na początku zaczęli już mnie hejtować za to, że na początku, nie wiem, miałem, miałem jakiś dziecinny głos, taki piskliwy. Widziałem też taki, czytałem bardzo fajny komentarz, że ktoś napisał, że Komandosik na początku był takim dzieckiem, a teraz się stał takim mężczyzną. Taki fajny komentarz, który po prostu aż zrobiło mi się tak przyjemnie, jak go przeczytałem. O, tutaj już, już e, cię z Narwal zwalają za bana Febris. Pozdro, straciłem właśnie przyjemność grania na priv, jeszcze taki wyzywający buziaczek. Powiem ci, że na privie nie muszę grać, nawet mi się już nie chciało grać na privie. Nagrywanie dla mnie filmów z priva było takie dość uciążliwe, no bo jak gracie na przykład na świecie zwykłym, to macie coś takiego, że ktoś z wrogiego klanu expi szybciej od was, taki się od tego trochę mówiąc uzależniacie, że o Jezu, ktoś szybciej od was expi, trzeba, nie wiem, nie iść dzisiaj do szkoły, tylko expić szybciej od niego. Staje się to, nie wiem, coś w stylu takiego uzależnienia, z którym po prostu trzeba się trochę pozmagać. No ale co, kiedyś po prostu się dorośnie i z tego wydaje mi się, że wyjdzie. No i może taka ciekawostka, nie będzie filmów nareszcie, ale jakoś twoje plany pokrzyżowałem niestety. No i <laughs> film, film, filmy będą na twoje żądanie. Jeszcze taka ciekawostka, spójrzmy na jego kanał. Kanał został zamknięty i nie jest już dostępny. Czyli pohejtowało się, pohejtowało się, no i zamknęło się kanał, stworzy się nowy, no i od nowa się będzie hejtowało i dawało łapki w dół. No bo teraz pewnie twoje filmy zostały zhejtowane przez prawdziwych widzów, którzy po prostu nie lubią takich, co komuś na przykład, nie wiem, noga powinie czy coś takiego, raz mu się coś nie uda, to od razu się go jeszcze chcą dobić zamiast mu pomóc. Więc takim akcentem chciałem zakończyć dzisiejszy film. Mm, więc tak mówię, że filmy z Margo będą dopiero gdzieś tak w połowie lipca. No ale nie martwcie się, może w jakichś następnych miesiącach, kurde, najgorsze co powiem wam, to jest ban na wakacje, no bo ban w roku szkolnym Nie, może wnioskować tym, że będziecie mieli lepsze stopnie. Ale ban na wakacje, no to kurde, <laughs> nie wiem, jakie jest, że więcej pobiegacie, czy więcej potrenujecie jakiegoś sportu, a nie będziecie siedzieli przed kompem, no i ekspili Margo. Więc dziękuję za wysłuchanie mnie. Zapraszam do łapkowania tego filmu, żeby po prostu e, pokrzyżować plany takich hejterów, którzy usuwają swoje kanały, hejtują, tworzą nowe, no i podają się za inne osoby. Jeszcze do tego nie nagrywając filmów z głosem, no bo muzyczką, bo głosu nie chcą swojego ujawnić, bo pewnie mają taki głos, że jakbyście ich chwilę posłuchali, to byście pomyśleli sobie, że gadacie z jakimiś niewyrośniętymi bachorami. Dziękuję, cześć!